Zawsze w okresie zimowym organizujemy taki event kulinarny i to jest kolacja degustacyjna, która otrzymała miano tak naturalnie zimowej, ponieważ zawsze się odbywa zimą. Nie boję się o wygląd, zastanawiam się nad smakiem, bo o ile wygląd widziałam jakieś tam zdjęcia, tak zastanawiam się, jak, jak, w jak, w którą stronę poszliśmy ze smakiem.
To jest sos, tak, tylko że gęsty, bo będzie rukola. Plus y, yuzu, limonka, jest gorzkawy, ale tu jest jeszcze kasza.
Mm. Od rukoli. Dobra, i chciałabym zobaczyć to masło kwiatowe. To jest super, to mi się bardzo podoba. Po dwa kawałki.
Tak, tak rozmawialiśmy.
Dobra. Pamiętajcie proszę, że creme brulee, Michu, nie wiem, czy to ty będziesz pistoletem operował, że ono musi być, ta, ten cukier jeszcze musi po prostu skwierczyć i się topić w momencie, kiedy kelnerka wynosi to do gości. Chwila dla was, przebieramy się i na stanowiska. Olbrzymia praca zespołowa.
Każdy coś od siebie dołożył.
Często wygląda to w ten sposób, że ja gdzieś coś widzę, opowiadam o tym, yy, mówię często ułożeniem talerza i kolorami, a Andrzej, czyli szef kuchni, przekłada to na smaki.
No, cztery patelnie pojedziemy, co? Ile zmieści się tego? Będziesz sos nalewać. A ty, a ty zajmiesz się śliwką? No, Zajmiesz się śliwką. Tak, i sflambirować. Będzie to sałatka z tej kaszy gryczanej, twarogu i ogórka i czosnku. Na tym będzie kaczka, a z boku będzie taka konfiturka z jabłek i imbiru. Nie będzie klasyczny cebularz, tak jak wygląda bułeczka, tylko po prostu będzie taka fajna sakieweczka pieczona.
Najważniejsze jest dla mnie to, żeby kelnerzy wiedzieli dokładnie, co przynoszą na stół.
To na nich spada przy stoliku odpowiedzialność za opowiedzenie w ciekawy sposób o tym daniu i odpowiedzenie też na pytania gości, a goście stawiają konkretne pytania i kelner musi sobie z tymi pytaniami poradzić. Jedziemy z kaczką?
Chwilę. Chwilę, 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 panie, panie Aniu, sekundę. Pięć.
To są poszukiwania, to jest przeglądanie, czytanie, bycie jakby na bieżąco to, co pojawia się gdzieś dalej. Zawsze na kolację degustacyjną to są dania, żeby naszych gości za każdym razem czymś zaskoczyć.
Zależało na, na rozwoju kucharzy. Oni sami często zgłaszali, że mają ochotę zrobić coś innego.
My jako kucharze na, możemy się wykazać, bo na dniu codziennym jest ustalone menu w karcie i czy musimy się go trzymać, stwarzać coś, coś nowego po prostu. Trzeba poczytać, trzeba się troszeczkę przygotować. Powiem szczerze, że sama chciałam spróbować, tak? Czy potrafię, czy mi się uda.
Chęć edukacji gości, żeby mogli um, zobaczyć inne połączenia smakowe. Stresowało mnie owszem, czy trafiliśmy z, z menu, czy trafiliśmy z wielkością porcji, czy trafimy z odstępami czasu, w jakim są podawane konkretne dania, czy da, trafiliśmy z doborem alkoholi. Dobra, odpalamy deser. Dziewczyny, zaraz będzie deser.
Tylko będzie teraz chwilę trwało, nie?
Co?
Będzie chwilę trwało, nie?
Stres zawsze jest, bo człowiek zawsze czy wypali, czy się uda, czy będzie smakowało, czy goście będą zadowoleni.
To chyba największym zaskoczeniem były lody chrzanowe, które były podawane do kremu z buraka. Deser creme brulee sosnowy, podany z lodami jałowcowymi.
Taka ulga to przychodzi na koniec, jak już wszystkie dania są wydane, jest deser, a naj, najgorszy stres to jest to wyjście do gości tam na salę, tak? To jest właśnie ten najgorszy stres.
Kawał dobrej roboty w tym roku zrobiliśmy. Dowodem na to niech będą miny zadowolonych gości. To, że podchodzili, dziękowali serdecznie, ściskali, ściskali ręce, klepali po, po ramieniu. Ale też to, że część z nich wychodząc powiedziała, że oni już się zapisują na kolację za rok, nie znając jeszcze nawet menu, nie znając, nie znając ceny, ale już deklarując, że za rok będą z powrotem.
Prosimy na stół!
To jest fajne, to nas motywuje do, do takich, do takich przedsięwzięć, do dalszego działania, do ciężkiej pracy.
Diabeł tkwi w szczegółach. Tak, tak.
I tak myślę, że się udało.
Już byliśmy.